Zadanie 27, matura 2015, poziom podstawowy, maj. Wykaż, dla każdej liczby rzeczywistej x i dla każdej liczby rzeczywistej y prawdziwa jest nierówność. No to lecimy. Mamy tą naszą nierówność. Są kwadraty. Tu jest piękna czwóreczka. X kwadrat, 4x kwadrat. No to, żeby to było większe lub równe 0, trzeba by było mieć, no, że tak powiem, jakieś wyrażenie do kwadratu, takie bardziej, bo to 8xy to minus 8xy nam tutaj wadzi. No odejmując iloczyn czegoś, no może moglibyśmy wylądować na minusie, więc nie do końca. W takim razie 4x kwadrat można by było zapisać inaczej jako 2x i szukać wzoru skróconego mnożenia. No i skoro tu mamy 2x i minus będzie tutaj, bo tu jest minus, no ewentualnie zrobi się plusa. Jeżeli to się podniesie do kwadratu, mamy 4x. Środkowy wyraz będzie natomiast 2 razy 2 to już jest 4. No to jeszcze razy 2, no to tutaj sobie zrobimy minus 2y, bo tutaj czwóreczka się spokojnie zmieści. No to jeżeli to zamkniemy, tak, no to z tego, co tutaj wymyśliłem, no to mamy 4x kwadrat odjąć 8xy, dodać 4y kwadrat, czyli ten nawias to jest to, co ja tutaj wymyśliłem. No dobra, czyli w sumie można by było powiedzieć, że odhaczone mamy to, odhaczone mamy to, no bo to już jest. Teraz 5y kwadrat, czyli w sumie do tego trzeba by było dodać y kwadrat i mielibyśmy dokładnie to samo, bo 4y kwadrat plus y kwadrat to jest 5y kwadrat, czyli to jest dokładnie to samo. I to ma być większe od zera. Dobra, no to to jest tak, to jest linijka sprawdzająca, to jest ta nasza główna. No i teraz w sumie tak naprawdę analiza, moi drodzy, no bo różnica dwóch liczb podniesiona do kwadratu będzie zawsze liczbą większą lub równą 0. Zawsze. Czyli to tutaj jest, to jest zawsze większe lub równe 0. No w momencie, kiedy one będą równe, no to będzie równe 0. A tutaj plus kwadrat jakiejś liczby też jest większy lub równy 0 zawsze, czyli mamy wykazane, że to jest większe lub równe 0. W momencie, kiedy one będą zerami wszystkie trzy, jest taka opcja, to będzie równe 0, czyli to też jest możliwe.